Jest w tym tygodniu dyżurny.
Karolina i Bartek.
Bardzo proszę iść zmoczyć gąbki, a klasa proszę o zapisanie tematu Podbój kosmosu przez człowieka. Pierwszym człowiekiem w kosmosie był radziecki kosmonauta Jurij Gagarin, zaś pierwszy człowiek, który postawił nogę na Księżycu, to amerykański astronauta Neil Armstrong, który wówczas powiedział to słynne zdanie, że to mały krok dla człowieka, ale wielki dla ludzkości. Ostatnia ławka, co was tak bawi? Sławosz? No powiedz, powiedz, my też się chętnie pośmiejemy. Wy zamiast się śmiać, to powinniście brać przykład. Ja nie wiem, XX wiek, ludzie w kosmos latają, a wy? Wy bujacie w obłokach. Co z was wyrośnie? Dobrze, czy są jakieś pytania? No jak zwykle widzę las rąk. Tylko jeden Mariusz jest w klasie? Proszę, Mariusz.
Proszę panią.
Tak?
A czym się różni kosmonauta od astronauty?
Skafandrem! Sławosz, Mariuszku, to jest bardzo mądre pytanie.
Proszę panią, A ja ostatnio z tatą byłem w kinie na filmie o kosmosie.
Tak? O, proszę, a jakim?
Marsjanie atakują.
Dobrze, to jest wielki krok dla człowieka i żaden dla ludzkości. Dziękuję, przerwa.